Firma Lexibook jest producentem taniej elektroniki wszelakiej maści, od zabawek elektronicznych interaktywnych po tablety, smartfony i różne bardzo tanie konsolki. Można rzec, jest to francuski odpowiednik naszego Overmaxu. Dzisiaj w moje ręce wpadła bardzo tania przenośna konsola, która do niedawna nazywała się Arcade Media Center. Dzisiaj tą samą konsolę w tej samej obudowie Lexibook sprzedaje na licencji Gwiezdnych Wojen, czyli Disneya, wkładając do niej aż dziesięć gier rodem z Gwiezdnej Sagi. Cóż, może nie będę wyprzedzał faktów. I szybkim krokiem przejdźmy do pudełka aż naszpikowanego logotypami Gwiezdnych Wojen i Disneya. Mamy nawet zdjęcie bohaterów z najnowszej części. Żeby tego było mało, widnieje tu też licencja Lucasfilm i oficjalne odnośniki do strony Disneya. Ech, instrukcja odkrywa przed nami nową nazwę handheldu Compact Cyber Arcade ze znaczkiem oryginalności. Cóż, mogli jeszcze umieścić znak wodny, bo jak wiemy, oryginalność tych konsolek to szeroki bardzo temat. Co do instrukcji, to jest również w języku polskim i równie dobrze przetłumaczona. Sama konsolka, przyznam, jest lepiej wykonana niż odpowiedniki innych marek. Plastik jest gruby, nie trzeszczy i przyciski i D-pad są solidne i mają fajny skok. Pewnie czasem się wyrobią, ale na razie jest, można powiedzieć, dobrze. Konsolkę trzyma się w ręku też fajnie, pomimo rozmiarów, a osłonka ekranu nie zbiera tak łatwo jak u poprzedników rys.
Zwykle wystarczyło zwykłe przetarcie szmatką, by jakiekolwiek były. Więc z przodu mamy D-pad, który nie wiedzieć czemu pozostawia mało miejsca na kciuk przez dużą kulę na środku. Cóż. U góry mamy multi przycisk, który służy za włącznik i wyłącznik. I reset. Jednocześnie sprawiając, że przez to handheld jest już w tyle za konkurencją. Obok mamy trzystopniową regulację głośności. Zabawne, że kupując licencję Disneya, wydając na nią niemałe pieniądze, nawet im się nie chciało zmieniać niczego w konsolce. Po prawej mamy przycisk B i górny przycisk A, który próbuje udawać bumper. I teraz nadszedł ten moment. Zaraz się ukaże prawdziwe oblicze sprzętu. Włączając tą lędźwiową konsolkę z blichtrem futuryzmu słynnej sagi, widzimy postaci z animacji Gwiezdnych Wojen. Ależ przepych, nie dość, że mamy na opakowaniu gwiazdy z ostatniej części, to jeszcze to. A dalej cóż, jak widać, bardzo zwyczajne tło niebieskie, jak wszędzie. Ale co tam, nie wymagajmy wiele, w końcu to śmiesznie tania konsolka. Więc tak, teraz ten moment nastał, na gry z Gwiezdnych Wojen. Włączmy pierwszą. I nagle cały świat, wokół którego ta konsolka tworzyła swój imidż, wybuchł totalnie. Tak ta gra była na wcześniejszej wersji tej konsoli bez licencji Disneya, a tutaj dodali tylko inną szatę graficzną. Przepraszam, jeśli obraziłem jakiegoś grafika. Ja nawet nie rozpoznaję tej postaci, jest tak źle zrobiona. A dalej to już sami widzicie klasyka. Najlepiej tutaj wygląda to statyczne tło. Ale są inne gry. Drugą grą jest kolejna gra, która również się powtarza. Coraz lepiej. Nawet muzyki im się nie chciało zmienić. Ale odejdźmy od osądów, mamy jeszcze osiem produkcji, na pewno będzie lepiej, kto w to wierzy? Zgadza się, nawet ja w to nie wierzę. Trzecia gra znów ta sama muzyka i znowu powtórka, z czwartą jest to samo. Już wszystko rozumiem, po kupnie licencji nie mieli pieniędzy na nic i chcieli po prostu nie zbankrutować. Cóż, gdybym nie znał tego rynku, to pewnie bym tak pomyślał. Ale weźmy piątą grę. Kolejna powtórka ze sobą grafiką biegającego faceta. Szósta gra, cóż, pokazuje, że jeśli nie masz pomysłu na nic, to wrzuć klasyczne odbijanie piłki o platformę. Niestety to też średnio pomogło. Siódmą i ósmą grę to po prostu przemilczę w ciszy. Dziewiąta gra to Atak na Lothal. Nawet nie wiem, jak wytłumaczyć to, co się tutaj dzieje. Dlaczego lecą nas wybuchające bańki, a my możemy bronić się tylko i wyłącznie strzelającym rękawem. Do tego źle ukrochmalonym, bo nie możemy podnieść ręki wyżej, przez co gra wygląda źle. Dziesiąta już na szczęście ostatnia produkcja Gwiezdnych Wojen to gra o tytule Ucieczka Ezry. W grze musimy wspinać się na kolejne poziomy, zbierając pewnie porozrzucane gigantyczne karty dostępu, uważając na sztywnych żołnierzy Imperium na rolkach bądź superbutach, dzięki którym lewitują nad ziemią. Tak naprawdę jest to klasyczny przykład lenistwa w czystej postaci. I na tym zakończyliśmy składankę rodem z Lucasfilm.
Oczywiście w wielkiej, gigantycznej przenośni w nawiasie z sarkazmem. Teraz przyszedł czas na sto czterdzieści gier. Nie przejmujcie się, opowiem tylko o kilku produkcjach. Jedenastą produkcją jest Pan Biegacz, dosłownie. To jest taka sama gierka, którą widzieliśmy w gwiezdnej produkcji, z tym, że wygląda już zdecydowanie lepiej. Dwunasta to klasyczny golf, z tym, że jedyne co tutaj możemy zrobić, to nadać piłce siły. O podkręconych rzutach nie ma mowy. Trzynasta produkcja to ping-pong, to zwykły tenis stołowy, tylko taki po omacku, bo nikomu nie chciało się dorysować rakietki. Super. I znowu nie mamy wpływu na lot piłki. Trzynasta gra to Fishing. Tak, to jest jedyna produkcja, która mnie nie denerwuje. Odprężający ruch wody i te dźwięki w tle, więc w grze łowimy, wiem, nie jest to nic specjalnego, ale przynajmniej nie irytuje tak bardzo. Piętnasta, szesnasta i siedemnasta gra to kolejne tytuły zręcznościowe ze sławnym gościem w kapeluszu. Widać lubiącym klimaty mroku. Cóż, złą konsolę sobie wybrał. Ale gra tutaj rolę superbohatera, idealnego skoczka i najlepsze, Spidermana. Jeśli nie masz konsoli, już nie musisz się martwić, że nie zagrasz w sławnego pająka w nowej odsłonie na P S cztery. Tutaj mamy jego klona, z tym, że no cóż, sami widzicie. Ale mimo wszystko Bubble Jump jest grą, w którą można pograć na dłuższą chwilę. Zróżnicowane poziomy trudności i całkiem kolorowa grafika sprawia, że posiedziałem trochę przy niej. Fruit Killer jest bardzo kolorową gierką, która pewnie przykuje na krótszą chwilę małe dzieci. Fandaż wygląda ładnie i zapowiada się ciekawie, tylko po jakimś czasie robi się nużąca, bo nic tutaj się niestety nie dzieje i nie zmienia. A szkoda. I to tyle, poza tym mamy tutaj dziwne produkcje bardzo dziwaczne i różne znane z Overmaxów. Czy wszystkiego co tanie. Jest tutaj masa rip-offów, różne gry logiczne, układankowe i wyścigi, kompletnie jak dla mnie niegrywalne. Z dźwiękami skradzionymi z N E S-a i gorzej wyglądające przeróbki tych tytułów. Takie jak na przykład ta przeróbka Road Fightera, gdzie jesteśmy rowerzystą. Cóż, czy gra o futurystycznym tytule V R Racing? Cóż, mamy też klasyczną grę Go. Teraz już bez zbędnego gadania, jak zwykle szybki przerywnik.
Ta konsola to nieudany pomysł wykupienia licencji tylko po to, by potem zrobić z tej licencji powód do śmiechu. Fajny kawałek plastiku z ekranem o nieistniejących kątach widzenia, grami, które na upartego pewnie chwilę pogra czterolatek. Chociaż kilka tytułów nawet było grywalne, ale reszta kompletnie znana i bardzo słaba, sprawi, że ja nie kupiłbym tej konsolki, bo na rynku są inne, które oferują coś lepszego, chociażby wspaniałe gry nesowskie, niż ogólnodostępne bez licencji krążące po całym rynku. Gdyby naprawdę Imperium ją wyprodukowało, nie zdziwiłbym się, gdyby chcieli ukryć ten nieudany prototyp czy odgrzewany kotlet zeszłego modelu. A tymczasem udanych przygód w gwiezdnej rzeczywistości.